Okay, we are live. Witajcie, kochani. Mam specjalnego gościa, Michaela. Chcieliśmy Was zaprosić na film, który właśnie nagraliśmy, ale ten film będzie na innej stronie niż YouTube. Podamy link pod spodem. Jak tylko się zgra, jak tylko go dam, dodam na YouTube, to Wam zaraz go udostępnię tutaj pod tym, pod tym nagraniem. Także poczekajcie jeszcze chwilkę, zaraz będzie. I powiem Wam, że mm, bardzo ważne jest to, żebyście sobie zobaczyli ten, ten, ten nasz taki wywiad. Ja tam tłumaczyłam oczywiście na polski, więc kto nie zna angielskiego, to też jest ok, wszystko tłumaczone będzie. Ale Michael podzielił się naszą his- swoją historią, jak uleczył tego, wiecie, na ry. I chciałam go tutaj przywitać. Hello, Michael.
Hello, nice to nice to be here. Thank you for for having me.
<laughs> Thank you for being here. Myśmy już cały program nagrali. On opowiadał, co brał, ile tego brał, co, wiecie, no różne rzeczy. Mówiliśmy o światłach, infrared, ten akurat mam z Bemera. To są, to jest ten tak zwany beauty pack, tam jest też infrared, czyli czerwone światło, które też pomaga. Także rozmawialiśmy o różnych suplementach, rozmawialiśmy o różnych terapiach, o książce fajnej, którą też polecamy, żebyście sobie zaglądnęli, chociaż żebyście się nauczyli o tym, o tym właśnie temacie. Tutaj nie mogę o tym mówić, dlatego ten program będzie na innej platformie. Więc dam Wam linka pod spodem, ale dzisiaj już Michael jest zdrowy, nie ma już tego i podzielił się dokładnie całą historią, jak to się wydarzyło i jak sobie poradził, bez żadnych, słuchajcie, szpitali, lekarzy i, i onkologów i tak dalej. Więc bardzo, bardzo serdecznie Was zapraszamy na ten, na ten filmik. Michael, do you want to say something about your story that does not include any names?
Yes. You know, I, uh since I was probably in my twenties, I'm guessing, you know, I've had, uh, uh, I had a, a some, some ulcers and some digestive issues. And that was really at a time, uh, when I was, I was going to school, working full time, had a young family. There was lots of stress trying to do everything, you know, study and go to school.
Mm-hmm.
You know, so I did it all 'cause I was taking a full load and, uh, just working full time and all that good stuff. And I had, uh, I had digestive issues, had ulcers, and, uh, I chose to treat them without medicine and, uh, work, watch, watching my diet And then lo and behold, years later, you know, I, it was about four months ago, you know, I uh, was in a restaurant having a bite to eat, and I, and uh, I was eating, eating, and the food wouldn't go down. It got stuck in my throat, and it was very difficult, and it was uh, embarrassing.
Mhm.
So I, here I am at the restaurant, and I couldn't get the food down. So from there, I went to see uh, a practitioner, you know, went back to my, my, uh, you know, my primary care physician, who referred me out to uh, a, a doctor who did, uh, who did the endoscopy and colonoscopy, and it came back that I had uh, an eleven centimeter tumor in my esophagus.
Mhm.
And, uh, you know, and, and I was a little, you know, I wasn't like terrified, you know, and he told me I, I, I couldn't remove it as, with surgery. And here's it. And then uh, he wanted to refer me out to a, see, uh, for a, a CAT scan. So I did get the CAT scan, and it came back.
Mhm.
It had not metastasized. It's, it was, uh, it's in my esophagus.
Mhm.
It's right here. You know, here's my sternum. So it's all, it's right there in the esophagus, and it runs, it's about four inches. So it's runs about four inches this way. And, uh, so I was then referred to an oncologist in Sedona, and I chose not to do chemo and radiation. That's what they wanted me to do, and have enough knowledge, um, about what to do, some alternatives.
Mhm.
And I had friends, I had close friends, and I had, uh, friends that were practitioners, and, and one very close friend of mine who lives in Lake Havasu is a naturopathic oncologist.
Mhm. Mhm.
And, uh, so I, they, uh, they were sending me, sending, and I'm in the natural products industry, so I had even a health food store sending me things, all the love and support, sending me things out to me to help me.
Mhm.
And I started taking a couple of, a couple of products.
Okay.
Go ahead. You
Let's, let's stop here.
Okay.
<laughs> Słuchajcie, Michael się tutaj roz, rozwinął, rozgadał. W każdym razie on opisywał tą historię właśnie, co się z nim stało, że on miał wrzody, jak był młody, tam dwadzieścia parę lat miał, miał bardzo takie życie dosyć bardzo energiczne, pracował cały czas, no i wiecie, on był właśnie w tej, w tych firmach naturalnych. On się zajmował medycyną naturalną, więc brał po prostu wszystko, co wiedział, żeby pomogło w tych wrzodach, więc on, on się te, tego pozbył, a jednak miał ciągle jakieś problemy z układem trawiennym. No i później cztery miesiące temu dowiedział się, że jest jest guz w jego przełyku. I tutaj całą historię nam opowiedział, której nie chcę tutaj za dużo mówić, żeby nam nie, nie tego nie zablokowali, ale zrobił endoskopię, robił, robił te wszystkie skany, się okazało, że no ma bardzo dużego guza, osiem, czekajcie, jedenaście centymetrów guz. To jest dosyć duży, bo on, co się stało? On był w restauracji, jadł i nie mogło mu jedzenie normalnie przejść przez przełyk. I on myślał, że się normalnie udławi i nie wiedział, co się dzieje, wystraszył się bardzo, dlatego poszedł po prostu do lekarza. On ma bardzo dużo znajomych naturalnych lekarzy, naturopatów, więc y, oni go w sumie skierowali, żeby iść normalnie na badania, więc tak się dowiedział, że to jest, y, że to jest guz i tam, i to tam w środku był, był um, um, no, komórki ry. Więc nie możemy tutaj za dużo mówić, ale zrobił skan i się okazało, że po prostu um, tam się to dzieje. I więcej Wam, słuchajcie, powiemy na tym wideo, które linka dam pod spodem, żeby tutaj za bardzo nie ten, nie kombinować, bo jak za dużo powiemy, to potem już nikt nic nie, nie będzie mógł zobaczyć, nawet tego linka. <laughs> Więc e, słuchajcie, e, I think we gonna, we gonna stop here. Uh, let them just get the link. I'm going to add it as soon as uh, it downloads and uh, put the, put the link below on this video.
Okay. Okay.
So then they can hear the whole story without codes and without all this, you know, nonsense here. Słuchajcie, my to po prostu y, damy tego linka, także poczekajcie jeszcze parę minut i się tym zajmę tutaj, żeby dodać to wideo i żebyście, y, żebyście się dowiedzieli, jaka jest jego historia, jaka jest y, historia jego zdrowia, bo jest w zdrowiu, nie ma już tego, nie ma żadnych komórek na ry i chodzi sobie na takie skany od co parę miesięcy, żeby co dwa miesiące sobie chodzi sprawdzać, czy tam wszystko jest dobrze, to się wszystko zmalało, wiecie, wszystko jest w dobrym kierunku, także będziemy nam, Wam na bieżąco mówić co i jak, a dokładny przepis daliśmy Wam właśnie, będzie to chyba na Rumble, także ja to zaraz tutaj będę dodawać i linka też Wam puszczę, więc żebyście po prostu wiedzieli, o co chodzi. Zrobiliśmy takie intro, żebyście wiedzieli, o czym to będzie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, tam też będzie mowa o innych chorobach, ale głównie właśnie o tym na ry. Ale powiem Wam, że będziemy mówić o takim składniku, który jest używany też na różne inne rzeczy, na przykład depresję, na jakieś tam Alzheimery i różne inne, które też mogą pomóc komuś. Więc też do, duża wiedza, duża wiedza ważnych rzeczy.
I, i bardzo chcę, żebyście sobie to zobaczyli. Jeżeli naprawdę ktoś jest w jakimś bólu, czy ktoś jest, ma jakiś problem, jakąś chorobę czy coś, żeby, żeby wiedzieć, że są takie, są takie możliwości. I oczywiście wszystko, znaczy te dwie rzeczy, o których będziemy mówić tam, są do, do nabycia w, w tym moim, na mojej stronie. I on już nie ma w ogóle żadnych, nic nie ma. On wczoraj na motorze sobie pojechał. Uh, <laughs> I just told them that you went on, on your um, motorcycle. <laughs> So you don't have any problems, right?
Hmm.
Life is beautiful.
Life is wonderful. It's good to have a good attitude, though.
Yeah.
You need that.
Yes. Ktoś tu napisał dużo optymizmu, wiary, ale wiecie, on ma niesamowitą siłę, ten człowiek. Jak się tylko z nim spotykam, to po prostu jakbym rozmawiała z dwudziesto-trzydziestolatkiem może, a Michael ma już tam swoje lata, można by było powiedzieć, ale ma naprawdę taką werwę do życia i taki optymizm i taką wiarę, że rzadko się takich ludzi spotyka. Także ja bardzo lubię z nim przebywać, pracować, no i, i ma wspaniałe, no, pozytywne patrzenie na świat. Wczoraj mówi, że się wywalił na, na motocyklu, także działa, żyje, nie boi się niczego, <laughs> jest super. So I just told them that uh, you had a little accident on your motorcycle, but this means you are living your life. This means you're enjoying your life.
Mm.
You're looking, uh, yeah, the attitude is the most important.
Mhm.
That's true. This is how our body responds to everything, everything.
Mhm.
Uh, when I was in Chicago, we had the workshops last, last week, and this lady told us uh, a story that um, this guy, if I remember, it was a man, I think.
Mm.
Um, he went to the doctor and he did tests, and it came out that he has the, the same thing, you know, C, um, czyli to na ry, um, and um, the doctor gave him three months to live, right?
Mm.
And so he he did all, you know, all the tests were looking horrible. Uh, but then he went to my friend who has a healing center in Chicago, and she scanned him like naturally, and she said, listen, you don't have anything. You are completely healthy. Okay.
Mm.
And, and the guy was like, no, doctor told me I am not healthy. I am sick. I have this and this, right? And I have three months to live.
Mm.
And then, um, and she said, listen, You are not sick. You are healthy. You are healthy. Okay. And uh, you know what happened? He believed, he didn't believe.
Hmm.
He didn't believe her. He believed the other doctor that told him he was sick. And you know what happened? He died in three months.
Oh my goodness.
He passed away. And the doctors, the doctors found out that they gave him the wrong results for the wrong person.
Self-fulfilling prophecy.
And the guy who was, the, the they mixed up the, the papers and they told the wrong person.
Oh my gosh.
You understand that? And the guy that was sick, he was told that he's healthy and he still lived.
Oh.
Okay, that's, this is real story.
That's important.
This is a real story.
Then that's yeah.
Słuchajcie, była historia, byłam w Chicago teraz i opowiadała mi Maria o, o tym, że przyszedł do niej klient i ten klient powiedział, ok, no to jest holistyczne centrum, więc szukał pomocy, bo był tak chory, że potrzebował po prostu wszystkich, wszystkiej, wszystkiego rodzaju pomocy, tak myślał, ale co się okazało, ona, ona go zeskanowała tymi naturalnymi metodami i powiedziała mu, że on jest zdrowy, że on nic nie ma, że jemu żadne życie nie zagraża, a lekarz mu powiedział, że on ma trzy miesiące życia, ok? I co teraz? I on, ona mówi, słuchaj, jesteś zdrowy, nic ci nie jest. Zrobiłam skan, twoje ciało jest zdrowe. Wszystko jest ok. Wyobraźcie sobie, on za trzy miesiące zmarł. A ona mówi, szok normalnie, on był zdrowy, nie? Co się okazało później, po śmierci? Okazało się, że ci lekarze skontaktowali się z rodziną, że ta, ten człowiek był zdrowy, że oni pomylili wyniki i dali jemu złe wyniki od innego człowieka. A ten inny człowiek, który był chory, miał tą chorobę, przeżył i jeszcze żyje, nie? Także w ogóle dwie różne historie. Zobaczcie, jak, jak bardzo można sobie zrobić kuku własnym myśleniem i własnym podejściem. Jeżeli lekarz mówi ci, że już po prostu trzy miesiące do życia, to koniec. I, i człowiek po prostu już jest w tym, tkwi, że to są ostatnie trzy miesiące jego życia, mimo to, że był zdrowy. I Maria mu mówiła, że on jest zdrowy, zrobiła mu skan, tobie nic nie jest, a on nie chciał wierzyć jej. On wierzył temu lekarzowi. Więc zobaczcie, jak, jaka jest siła naszego mózgu, jak nasz mózg operuje. Jak my sobie coś wmawiamy czasami. Głupoty kompletne. W ogóle nieprawdę. This is insane. Um, I am a strong believer on, on uh, our wired brain, like the way we are wired. This is how we perceive the world, and that's how we deal with stuff, and that's how we, um, you know, we work, we live.
Yeah.
We live out of fear, or we live out of You know, positive outlook, great gratitude, um, seeing everything in the beautiful colors.
Yeah.
There's two ways looking at everything.
Yeah.
It's all about the perspective, right?
It's true. It's true. Yeah, I'm a big believer in, uh, you know, and and surrounding yourself, also surrounding yourself with people that are supportive of you, you know, and, uh, and it's important to have a good attitude, but, uh, uh, positive affirmations, you know, uh, getting up in the morning and, you know, I have my time and I, I do, uh, I do a little prayer in the, in the morning, uh, one before I go to bed. I do just in to myself, do a little prayer, give thanks to what I have that's, uh, working in my life and the things that I need to, to, to look at and change, that, that I be shown those things, you know, but it's important to have a good attitude, you know, and if some, if you're around people that are not, that are negative and, and, uh, condescending and whatever, they're not supportive of you, you need to, you know, sometimes you, you gotta find new people, new support, find that support.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It's a tough, it's a tough one.
Mm-hmm.
Sometimes you just gotta do what you gotta do.
Słuchajcie, on właśnie mówi o tym, ja mówiłam o tym, że wszystko jest w naszej sile mózgu, w naszych wierzeniach i perspektywie, w tym, że sami sobie możemy wmówić pewne rzeczy, które są nieprawdą. Jeżeli popatrzymy na świat poprzez wdzięczność w kolorach i po prostu widzimy cud we wszystkim, to też tak będzie nasze życie wyglądało. Ale on jeszcze też mówi, że powinni być ludzie, którzy nas wspierają, ludzie, którzy nam dobrze życzą wokół nas. I on robi też afirmacje, modli się rano i wieczorem, dostrzega, które rzeczy w jego życiu są pozytywne, które rzeczy dzieją się dla niego. Patrzy na to z podziękowaniem, dziękczynieniem, ale też mówi, że niektórzy ludzie po prostu są negatywni i nie powinni być wśród nas. Jeżeli macie takich ludzi wokół, którzy zaniżają waszą energię, którzy wam źle życzą, albo którzy po prostu są negatywni, nie wiadomo skąd, bo są tacy, to po prostu należy czasami wymienić to grono przyjaciół. Albo lepiej nie mieć żadnego przyjaciela, jeżeli to będzie negatywna osoba. Więc naprawdę no jest to bardzo mm, ciężka prawda, ale taka jest, no prawda jest prawdą, że lepiej nie mieć nikogo wokół siebie, jak się ma takich negatywnych ludzi. Także Michael ma bardzo dużo wsparcia, bardzo fajnych ludzi, on też wielu ludziom pomógł, słuchajcie. Ja jestem wdzięczna za niego bardzo, bo on był taki zesłany z nieba. Myśmy się w ogóle, tak jak myśmy się poznali, to w ogóle jest, to jest cud, to jest przypadek, to jest synchronizacja. Ja miałam sny, słuchajcie, ja, ja w ogóle to wszystko, co się y, działo, w jaki sposób w ogóle myśmy mieli współpracować. To wszystko było y, jakby w niebie ułożone. I to właśnie trzeba tak podejść do życia, że trzeba zaufać, że odpowiedni ludzie się znajdą w waszym życiu, że odpowiednie sytuacje doprowadzą was do tego, gdzie macie być. Um, Michael, I was just telling them that uh, I'm also grateful for you because I feel like we had like a heaven connection. Like it was like just like incredible um, Celestine kind of uh, synchronization.
Yeah.
Because I even had dreams about the company. Like I, I had things that pointed me to you, that we are supposed to work together.
Oh.
We are supposed to, you know, somehow do things together.
Yeah. Yeah.
And, and it's, it's very hard to just get up in the morning and say, okay, today I'm gonna meet, you know, somebody awesome and we're gonna do business together or whatever. No, my intention was to help people. And I know your intention is to help well.
Yeah. Yes.
And somehow our thoughts kind of synchronized and we decided, hey, let's do it together. Let's do it, you know, for the Polish people, for the Slavic people, more for uh, my group of people that maybe are not able to get to those things, to those supplements, you know, and they are hard to get in general, I feel.
Yeah. Yeah. Yeah.
Uh, most people don't even know about them. But now we just have so much, you have so much knowledge working pretty much all your life in this uh, supplement industry, healing industry, having your own center in, in Texas.
Yeah. Yeah.
You helped so many people.
Yeah. Yeah.
Look, right now, everybody loves you. Everybody wants to help you. Everybody supports you. Everybody sends you love. If there are people that are not wishing good, then it's okay. You know, you have a lot of people that support you.
Yeah.
And, you know, you have incredible faith, which I, I really so, uh, I respect.
Yeah.
And I have, I know what it is to have faith. Um, and, and it is not easy because that type of faith is everything.
Yeah.
It's not just talking, oh yeah, yeah, I, I, I believe, you know.
Yeah.
No, it's really, really showing God, the creator, that you have it within you. You give up everything. You just let yourself just be like, almost you give up, like not give up.
Yeah.
You, you give up your control.
Yeah. Yeah.
You
Yeah.
like you just have to let it go and just surrender. I think this is the,
Surrender is a good word. Yeah.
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 O, okej. Słuchajcie, ja teraz mówiłam też, że jestem wdzięczna za Michaela. On ma wspaniałych ludzi wokół siebie, ale też zobaczcie, jak on musiał się oddać, zostawić to wszystko, tą kontrolę, to czy, czy tam się uda, czy się nie uda. Nie, on po prostu wierzył, miał wiarę, że Stwórca się tym zajmie, zaopiekuje i koniec. I on robił to, co czuł, że go po prostu serce niesie. Do tego, do tego, do tego. I dlatego zrobiliśmy ten program, żeby też wam dać nadzieję, żebyście mieli bardzo mocną tutaj podstawę do tego, żeby wierzyć, że są takie metody, że są takie środki, że są takie naturalne różne suplementy, którymi można sobie pomóc w bardzo ciężkich sytuacjach czy diagnozach. Także chcieliśmy, żeby, chciałam, żeby Michael to przekazał Wam. Także wszystko będzie tam tłumaczone. Ja dam ten link, także już dzisiaj będzie. Także dajcie mi trochę czasu, żeby to się wszystko powgrywało i bardzo chciałabym, żebyście, żebyście wiedzieli o tym, że jesteśmy z Wami i nigdy, żeby się nie poddawać. Pamiętajcie, że wszystko jest możliwe, życie jest długie i ma być szczęśliwe, wypełnione wieloma, wieloma radościami. So thank you so much, Michael, being here.
Thank you, everybody.
I love your t-shirt again.
<laughs> We're all lucky.
We are all lucky to be on this earth in such a beautiful time of transformation.
<laughs> We are. On our journey. Yeah.
Piękny czas, słuchajcie. No ma fajną koszulkę, szczęściarz, nie? I zobaczcie, my jesteśmy wszyscy szczęściarzami tego, że żyjemy w tych czasach, widzimy te zmiany tej transformacji. Co się dzieje, to jest po prostu cud. Więc popatrzmy na to w ten sposób, że to jest cud. Cud istnienia. Thank you so much, Michael.
Thank you.
And see you next time.
Have a beautiful day. Thank you.
Have a wonderful day. And, um, you know, maybe slow down on that motorcycle.
Yeah, yeah.
<laughs> Or come over.
Yeah, it's my it's my girl my my girlfriend knows how to ride really well.
Just take
It's her Harley and, you know, so now now I I I'm gonna need to take lessons.
<laughs> Well, another thing to learn, right?
<laughs> Yeah, another thing to learn.
Looking forward to, yeah.
Thank you.
Great. I'm so happy you're healthy, happy, lucky, and you're doing wonderful.
Thank you, guys. Yep.
Thank you.
Yep. Bye-bye, guys. Thank you.
See you till next time.
See you. Bye-bye.
Dziękuję, kochani. Do zobaczenia. Pa, pa.